Jakie wyzwania stoją przed polską energetyką do dwa tysiące czterdziestego roku?
Wydaje mi się, że polska energetyka powinna się przede wszystkim zmierzyć z problemem wysokiej, wysokiej awaryjności jednostek wytwórczych. No, jako, jako następstwo właśnie regulacji O Z E to jest niewątpliwie bardzo duży problem dzisiaj. Te ciągłe włączenia i wyłączenia bloków, tak zwane jeżdżenie mocą jest niestety bardzo destrukcyjne dla, dla, dla bloków energetycznych. Drugi istotny problem, z jakim na pewno należy się zmierzyć, to jest potrzeba ciągłego podnoszenia produktywności celem zachowania konkurencyjności. I tutaj mamy znowu tematy związane z podnoszeniem dyspozycyjności czy z podnoszeniem efektywności produkcji. Jeszcze inny temat, który mi się wydaje do dwa tysiące czterdziestego roku będzie jeszcze bardziej istotny niż teraz, to jest oczywiście emisja zanieczyszczeń. Tutaj no, Unia Europejska no, nakłada bardzo duże obostrzenia w, w tym zakresie i można zauważyć, że te obostrzenia są, są, są coraz większe i na pewno w, będą chcieli sobie z tym jakoś radzić. Inny problem też bardzo istotny to jest oczywiście problem odchodzenia kompetencji na, na, na emeryturę. No, ta wiedza jest po prostu zabierana przez, przez tych inżynierów, którzy posiadają bardzo dużą wiedzę w zakresie prowadzenia procesów i, i utrzymania maszyn. Aczkolwiek no, transfer, transfer tej wiedzy jest bardzo trudny, w związku z tym należy zadbać o odpowiednie narzędzia, które będą miały możliwość tłoczenia tej wiedzy w algorytmy, które, które, które będą, można powiedzieć, działały za tych operatorów. I wszystkie te, wszystkie te problemy oczywiście mogą być mm, zaadresowane przez rozwiązania sztucznej inteligencji. Więc jeśli mówimy o energetyce w dwa tysiące czterdziestym roku, to na pewno będzie to energetyka mocno wsparta przez sztuczną inteligencję. Oczywiście jest to bardzo problematyczne, aby algorytmy sztucznej inteligencji mogły przejąć kontrolę, aczkolwiek wydaje mi się, że one będą na pewno wspomagały cały proces zarządzania całym, całym, całym blokiem energetycznym, całymi, całymi fabrykami.
Czyli nie możemy zbagatelizować cyfryzacji energetyki.
No zdecydowanie nie. Jak, jak pokazują badania, to jest, to jest przyszłość i, i, i bez tego, wydaje mi się, nie będzie istniała przyszła energetyka.